Wielce Szanowna Pani Marszałek, Szanowna Pani Dyrektor, Państwo Radni, drodzy uczestnicy Wielkopolskich Obchodów Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych, drodzy przyjaciele. Po raz kolejny mam dziś przyjemność i niewątpliwy zaszczyt powitać Państwa z tej sceny w roli współgospodarza dzisiejszej uroczystości. Jest mi niezwykle miło, że za sprawą inicjatywy pani marszałek Marzeny Wodzińskiej to właśnie w Ostrowie Wielkopolskim obchodzimy dziś regionalne obchody Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych. Proszę mi wierzyć, że traktujemy to jako duże wyróżnienie, a jednocześnie piękny gest w uznaniu tego, że nasze miasto zajęło pierwsze miejsce w tegorocznej szóstej edycji konkursu Wielkopolska Otwarta dla Niepełnosprawnych. Pani marszałek Marzena Wodzińska powiedziała dziś wiele ważnych słów na temat działalności samorządu województwa na rzecz osób niepełnosprawnych, które w kontekście dzisiejszego święta pozwalają nam obchodzić je w poczuciu optymizmu i dumy z tego, co już udało się zrobić. Gościmy dziś Państwa w mieście, w którym staramy się tworzyć jak najbardziej przyjazne warunki dla mieszkańców. Mieszkańców, wśród których zauważamy także potrzeby osób niepełnosprawnych. Sądzę, że nasz świetny wynik w tegorocznym plebiscycie konkursu Wielkopolska Otwarta dla Niepełnosprawnych może być dobrym potwierdzeniem tych słów. Ale nasze działania to przecież nie tylko projekty zgłaszane w konkursach. To również cykliczne spotkania z przedstawicielami osób niepełnosprawnych w ramach funkcjonującego w Ostrowie Zespołu do Spraw Likwidacji Barier Architektonicznych. Zespołu, który na bieżąco diagnozuje problemy i potrzeby tej grupy ludzi i w miarę posiadanych przez nas możliwości wychodzi naprzeciw ich oczekiwaniom, realizując wypracowane wspólnie ustalenia. Nasze działania to również samorządowe inwestycje, takie jak chociażby montaż windy dla osób niepełnosprawnych, dla niepełnosprawnych uczniów w Szkole Podstawowej numer pięć, który chcemy sfinalizować w przyszłym roku. A dziś bardzo dobrze się stało, że wspólnie z przedstawicielami samorządu województwa wielkopolskiego spotykamy się w Ostrowie Wielkopolskim, bo działania na rzecz osób niepełnosprawnych to niewątpliwie to, co szczególnie nas łączy i w czym powinniśmy się wzajemnie uzupełniać. Tym bardziej, że choć wrażliwość na potrzeby osób niepełnosprawnych jest coraz większa, to wciąż jednak jeszcze wiele jest w tej materii do zrobienia.
Szanowni Państwo, z okazji obchodzonego dziś święta wszystkim osobom niepełnosprawnym, a także ich rodzinom, przyjaciołom, instytucjom i organizacjom wsparcia oraz pojedynczym osobom, które pomagają im w różnych sferach życia, w geście wzajemnej życzliwości i wielkiego, otwartego serca, życzę wszelkiej pomyślności, wytrwałości, która jest nam wszystkim tak bardzo potrzebna, ale Wam w sposób szczególny, uśmiechu, bo uśmiechać się warto, wtedy łatwiej żyć. A więc tego uśmiechu na każdy dzień oraz tego, by spełniały się Wasze małe i duże marzenia. Bo niewątpliwie do tych marzeń każdy z nas ma prawo. Bardzo Państwu dziękuję, a tę nagrodę traktuję nie jako wyróżnienie dla prezydenta Beaty Klimek. To jest nasza nagroda, nagroda dla naszego miasta. Bardzo dziękuję.